Ewolucja. Z jednej strony posiadamy mnóstwo dowodów na to, że ewolucja jest prawdziwa. Z drugiej strony te procesy są tak nagłe i niewytłumaczalne, że wiele osób ich po prostu nie kupuje ze względu, że prawdopodobieństwo tego, aby takie zmiany ewolucyjne zaszły, jest naprawdę nieprawdopodobne, co nawet było tutaj obliczane przez wielu naukowców. Jednak co jeżeli możemy pogodzić z jednej strony kreacjonistów, którzy nie wierzą w ewolucję, z naukowcami, którzy tę ewolucję promują? Co jeżeli odpowiedź czeka na nas w starożytnych tekstach i wiedzy naszych przodków? W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o ewolucji i świecie idei. Mam na imię Aleksander. W dzisiejszym odcinku mówimy sobie o ewolucji i świecie idei, o tym, w jaki sposób całkowicie losowe i nieprawdopodobne zdarzenia z ewolucji mogły powstać właśnie dzięki światu idei. Zacznę od tego, czym jest świat idei. I świat idei to koncepcja wywodząca się głównie od Platona, starożytnego greckiego filozofa. I Platon zauważył, że tutaj w naszym materialnym świecie nic nigdy nie jest idealne. Jest wyłącznie odbiciem ideału, ponieważ na przykład wyobraźmy sobie okrąg. No, mamy ideę, koncepcję okręgu i według koncepcji okręgu, czyli takie puste w środku kółko, no to ta linia wyznaczająca to kółko, ten okrąg raczej, nie powinna mieć żadnej grubości, ponieważ gdy ma grubość, to wtedy nie jest okrąg, lecz to jest wtedy pierścień. Jednak w naszym materialnym świecie nie jest możliwe narysowanie takiego okręgu, ponieważ no zawsze ta linia będzie miała jakąś grubość, tak samo z punktem. Rysujemy kropkę, ale ta kropka ma jakieś wymiary, a według definicji idei nie powinna mieć tych wymiarów. I właśnie Platon, interesując się geometrią i matematyką, zauważył, że takie idee są możliwe, aby istniały wyłącznie w takim świecie idei. Tutaj w materialnym świecie nie mogą istnieć. Jednak zauważmy, że te idee, pomimo że nie istnieją w tym świecie, są odbieralne przez nasz umysł. I wiąże się to z tym, że dzięki naszemu logicznemu umysłowi możemy do tego świata idei wejść, możemy skomunikować się z tym światem idei. I to wywodzi się z tutaj innych filozofii, czy to starożytnej Grecji, czy to starożytnej Egiptu, według których cały wszechświat to jeden wielki umysł. Wszechświat jest mentalny. Dzięki czemu, no, jeżeli my mamy umysł, to możemy zajrzeć do tego, no powiedzmy, umysłu wszechświata i dowiedzieć się, jak on funkcjonuje, co jest bardzo ciekawe i jest to zasada mikro i makro kosmosu, czyli w skali mikro, skala mikro odzwierciedla skalę makro, czyli umysł człowieka odzwierciedla cały kosmos i wiedząc na temat umysłu człowieka, znając umysł człowieka, możemy poznać i zrozumieć no, umysł Boga, umysł wszechświata, czyli cały wszechświat.
Jest to bardzo ciekawe, jednak co to ma do ewolucji? I może mieć to aktualnie bardzo dużo, jednak tutaj musimy wyjść, już wyszliśmy z tego materialnego świata do świata idei, a teraz wyjdziemy do takich różnego rodzaju koncepcji i tradycji ezoteryczno-duchowych. Otóż według Platona wszystko z tego świata idei materializuje się tutaj na Ziemi, czyli najpierw jest idea, a później jest materialny obiekt. Jest to raczej prawdą, ponieważ na przykład najpierw my mamy wizję, że stworzymy coś, nie wiem, na przykład książkę i potem tę książkę tworzymy i pojawia się. Tak samo najpierw mamy myśl, ideę, żeby, nie wiem, pójść tam i potem tam idziemy. Wszystko wywodzi się z tego świata idei i tak naprawdę wszystko ma źródło w tym świecie idei. Dlatego co, jeżeli chodzi o ewolucję? Ewolucja w wielu przypadkach jest całkowicie losowa i prawdopodobieństwo tego, aby wiele z rzeczy w ewolucji się pojawiło, jest naprawdę nieprawdopodobne, co było liczone przez wielu naukowców. Dla przykładu, i ten przykład jest z mojej książki Déjà vu, czy wszystko już było, to jeżeli chodzi o człowieka, to jak powstał człowiek, to do takiej tranzycji z małpoluda, z humanoida takiego małpiego do człowieka współczesnego, no te dwie istoty dzieliła wyłącznie jedna fuzja chromosomów w DNA. I tak, jeżeli chodzi o człowieka, to mamy 23 pary chromosomów, a jeżeli chodzi o szympansy i inne takie małpy, to one mają o jedną parę więcej, 24. I badacze zauważyli, że nasze chromosomy są złączeniem tych chromosomów małpich, przez co doszli do wniosku, że kiedyś w przeszłości doszło do fuzji, czyli złączenia się tych chromosomów, dwóch chromosomów, przez co jest o jedną parę mniej u nas w naszym kodzie genetycznym. No i zauważmy, no tak jak mamy mutacje, które mogą prowadzić do nowotworów, jeżeli tam w DNA dojdzie do jakichś błędów, no to często się dzieją jakieś deformacje dzieci i inne, czy potem na przykład u już żyjących osób nowotwory. Ale zauważmy, że ta całkowicie losowa fuzja DNA, no, która mogłaby doprowadzić do czegoś koszmarnego, doprowadziła wręcz przeciwnie, do powstania jedynego znanego nam inteligentnego gatunku, który stworzył całą cywilizację. Więc taka jedna całkowicie losowa rzecz odmieniła na zawsze dzieje Ziemi, no może nawet dzieje wszechświata. Kto wie, czy w przyszłości ludzkość nie podbije częściowo wszechświata. No się śmieję. Ale zauważmy, że taka zwykła losowa fuzja doprowadziła do człowieka rozumnego, co jest no naprawdę niewiarygodne i dlatego tutaj w tym momencie wielu kreacjonistów powie, że jest to ślad inteligentnego stwórcy, inteligentnego projektanta.
I co ciekawe, ten świat idei, o którym przed chwilą mówiłem, łączy tutaj koncepcje naukowe z kreacjonistami. I jest to świetne wytłumaczenie, na który kompromis mogą się zgodzić tutaj oba nurty, oba przeciwstawne obozy. Ponieważ jeżeli wszystko wywodzi się z myśli, to co jeżeli człowiek również nie wywodzi się z myśli? Jest to bardzo prawdopodobne, jeżeli jak widzimy na podstawie logiki, wszystko wywodzi się najpierw z myśli, z tej idei, z tego świata idei. I pomyślmy, że w świecie tym idei, na przykład już była Ziemia, i w świecie tym idei zaszła idea tego, aby powstał inteligentny człowiek, aby powstała inteligentna istota, która będzie miała te wszystkie atrybuty. Tu ktoś może interpretować różnego rodzaju, wiecie, mity o stworzeniu człowieka, że Bóg stworzył człowieka i nadał mu, no wiadomo, tutaj to w hermetyzmie, o tym mówiłem w innych odcinkach, nadał mu zdolności tworzenia twórcze, tak jak twórca, dlatego na swoje podobieństwo stworzył człowieka. I właśnie stworzył człowieka i zobaczył, że to jest dobre, czyli jakby ta idea została zaakceptowana człowieka. I potem w wielu mitach jest to, że człowiek zatopił się w materii, albo tutaj mit o Narcyzie też się kłania, to jest zgodne z hermetyzmem, tylko nie tutaj chodzi o to, jak powstał człowiek materialny, że człowiek no, zakochał się w swoim odbiciu w świecie materialnym, czyli ten człowiek ze świata idei, powiedzmy, ten świat idei może być identyfikowany ze światem duchowym, z zaświatami, do których trafiamy pomiędzy wcieleniami. I powiedzmy, człowiek zobaczył no, taką ideę tego, że jest człowiek rozumny i się zakochał w tym jego odbiciu, czyli po prostu się zmaterializował, wcielił i od tej pory, tak jak w ogrodzie Eden, Adam i Ewa musieli, wiecie, pracować na swoje życie, no, zaczęli się wstydzić i tym podobne rzeczy związane z niższą naturą, z ciałem człowieka. To jest według mnie bardzo zbieżne tutaj z wieloma tradycjami, filozofami, religiami, mitologiami. Czyli chodzi o to, że właśnie w świecie idei no, była idea, może Boga, aby powstał ten człowiek inteligentny. I musiała się ona w jakiś sposób zmaterializować tu na Ziemi. Jak się zmaterializowała? No otóż doszło do zupełnie losowej mutacji, jak wiemy, tej fuzji, która no jedna sama w sobie doprowadziła do powstania inteligentnego człowieka, czyli to była najprostsza droga. A pamiętajmy, że w naturze zawsze liczy się najprostsza droga, taka, w której będzie jak najmniej energii zużyte. I to tak zawsze, jak wiemy, tak rzeki płyną i tak różnego rodzaju rzeczy, no też te nieożywione, ale też te ożywione działają, żeby zawsze jak najmniej energii było użyte, żeby na przykład coś stworzyć. Dlatego w taki sam sposób natura stworzyła człowieka inteligentnego. Doszło do tej całkowicie losowej fuzji, ponieważ tak miało być, tak miało się zdarzyć, taka była idea. I wydaje mi się to bardzo ciekawe, bo z jednej strony no pokazuje to i to jest zupełnie logiczne i wydaje mi się, że zgodne z naukowym paradygmatem, chociaż no Na razie nie mamy zbytnich takich dowodów, powiedzmy empirycznych na to, że wszystko wywodzi się ze świata idei. To jest całkowicie logiczne. I tutaj możemy pogodzić kreacjonistów, że to wcale nie jest zwykły losowy przypadek, ponieważ no skąd pojawiła się ta idea człowieka rozumnego? I ta idea, no jak wiemy, według starożytnych filozofów, a to mówimy właśnie o tej koncepcji, cały wszechświat jest mentalny, jest jednym wielkim umysłem Boga. No, czyli taka myśl, idea człowieka rozumnego pojawiła się od Boga. Czyli jak widzimy, połączyliśmy kreacjonizm, to, że Bóg stworzył człowieka, z tym, że tak naprawdę ewolucja jest całkowicie losowa i to wszystko całkowicie losowo powstało. A czemu powstało i czemu w taki losowy sposób? Czemu w losowy? Ponieważ natura chce jak najmniej zużyć energii. A czemu powstało? Ponieważ taka idea się pojawiła, a zawsze przed każdą czynnością musi być idea. Nic nie jest takie całkowite ślepe. Zawsze jest idea, która później materializuje się w świecie duchowym. No, wydaje mi się to, że jest to świetna eksplanacja, świetne wytłumaczenie tego, dlaczego ewolucja jest taka losowa i no, dlaczego tutaj mamy konflikt. No bo czy człowiek został inteligentnie zaprojektowany, że ma te wszystkie jego zdolności i dlaczego taka jedna losowa fuzja mogła do tego doprowadzić, a no z drugiej strony mamy tą losowość, mamy dowody, że tak się jakoś stało. Dlatego mam nadzieję, że zrozumieliście to wszystko i że może otworzy Wam nieco Waszą świadomość na to, jak działa wszechświat, jak to wszystko działa. Jak widzimy, no wszystko materializuje się ze świata w jakimś sensie idei. To tak samo zauważmy, gdy my chcemy coś zmanifestować i zauważmy, że mamy wizualizować już rzecz zrobioną. I później często ja przynajmniej w moim życiu mam taką akcję inspirowaną, że mam robić to, to, to i tamto. To często nie jest logiczne, jednak czuję taką inspirację do robienia tego. Czasami na przykład robię jakieś plany tutaj filmów, piszę książki i tym podobne. I ta zainspirowana akcja zawsze, zauważyłem, prowadzi mnie najłatwiejszą drogą. Jednak życie wiedzie przez najłatwiejszą drogę, gdzie jest jak najmniejszy opór. Dlatego tak samo mogło być z ideą człowieka. Tak jak my mamy ideę osiągnięcia sukcesu i nas tutaj intuicja prowadzi tak, aby ta droga była jak najłatwiejsza, żeby osiągnąć ten sukces, żebyśmy się jak najmniej napracowali. No to tak samo działa ewolucja, że po prostu jest idea człowieka inteligentnego, rozumnego i no natura prowadzi, żeby jak najłatwiej do tego doszło i jak widzimy, wystarczyła jedna fuzja sprzed 200 tysięcy lat. Na dzisiaj to tyle, pozdrawiam Was i do zobaczenia.